Co mówiłeś, mordo?
Mówię, że jesteś na odjebie i spierdalaj.
Kto ty jesteś?
Nie wiem, to nic nie zmienia, kim ja jestem, typie, i tak każdy wie, że jesteś na odjebie.
Jetzt nur tranquil, doch ich heiß Dante. Das kein Power, Digga, nein, das ist ein Mauer. Nichts verlassen Tisch, wir geben keine Antwort. Bro, CEO, er koordiniert den Transport. Switch Lanes, sitzen in einem Plätzen, wechsel Standort. Das kein Power, Digga, nein, das ist ein Mauer. Nichts verlassen Tisch, wir geben keine Antwort. Bro, CEO, er koordiniert den Transport. Switch Lanes, sitzen in einem Plätzen, wechsel Standort. Mach ein Muddy Walk, wenn ich in meine Nikes laufe. Hab ein Sechsen, so ein Spür von meinen Weitauge. Steig im Flieger, ich
Paku mi coś o tobie pisał, że się nie opłaca nas grać, bo ty to kurwa się nawet nie pierdolisz.
Keine Flasche und die Stewardess fragt mich, was ich hab, ich sag ihr, das ist Sprite Traube. Flieg in andere Zeitzonen, fahr Dezember in nem Cabrio. Guck, ich suche niemals Stress, nein, ich war nie so, doch wenn du mich nicht aus dem Deal gibt es ein Szenario mit Leuten, die sind eklig, die verstecken dich vor
Dobra, Łódki. Ale hamutkiem.
Geh besser ab, Bro,
Ja wyskakuję. Na mnie, za murem.
Scheiß Mann, wie kannst du ganze Zeit im Zimmer hocken, ohne was zu machen, ich schwöre, das ist nicht schwach. Sie will mich mit Locken sehen, sagt, sie liebt das. Ich will mich im Wasser sehen mit nem Leak Up. Wünschst du mir das Beste, wünsch ich dir das Vierfach. Fahr mit meinen Brüdern zu der Bühne in nem V-Truck. Das kein Power, Digga, nein, das ist ein Mauer. Nichts verlassen Tisch, wir geben keine Antwort. Bro, CEO, er koordiniert den Transport. Das kein Power, Digga, nein, das ist ein Mauer. Nichts verlassen Tisch, wir geben keine Antwort. Bro, CEO, er koordiniert den Transport. Switch Lanes, sitzen in einem Plätzen, wechsel Standort. Viel auf unseren Schultern, wir haben heute viel zu halten. Hab mit Auto plus gemacht und circa 40 Schleifen. Nein, ich komm nicht auf dich fit, Digga, wieso?
Jakby na odjebie grać, debile jebane. No.
No jest kurwa przy hangarze! Jestem w pizdę no. Za busem no.
Leży.
Jebany haker, kurwa. Ilu was?
Uuu, jebany haker.
Od pierwszej sety, którą przerzuciłem, czuję się jak Małysz. O. Od pierwszej sety, którą przerzuciłem, czuję się jak Małysz. Lecę w górę, chociaż przerwy też mnie często spotykały. Mam w pudełkach tyle sosu, rośnie pole do sałaty. Dwa nadgarstki zrobią tęczę, szyja będzie mieć ciabaty. Robię sukę na zakręcie, brat trzyma kierę prowadzi. Ona daje głowę cicho, mówię w domu skończysz dławić. Mam w sobie zarodki chama, mam w sobie zarodki sławy. Zależy od której podejdziesz, tą stronę zauważysz. 2-3 baby, ulubieniec mami, osiedlowy trapa. Nie znam taty, ale suka znowu mówi do mnie tata. Robię cegły, mówię bank jak mamut, powiem o czym gadam. Jeszcze słomę im wyjebie z butów jak podjadę Maybach. Śląskie korzenie pod warszawskie życie, amerykańskie sny. Każde kurwa już przeżyłem, powiedz co przeżyłeś. Byłem pusty, byłem głodny, jestem pełny i chcę dalej żryć. Nerdy stat czeka na przedpokoju, lubię każdy styl. Robię wsad, rzucam za trzy bez pozycji all around. Gra na razie jubilerska, a patek niedługo maj.
Leży, leży, leży.
Yeah, keep on greeting, skurwysyny. Od półtora roku nikogo tu na widoku, tylko dźwięki hip-hopu w szopie i na mym domu. Znowu mnie to gówno postawiło do pionu, ale wiem, że nie na długo, bo i tak zaraz wrócę do poziomu. Na moim pokładzie dziura, pływam po wściekłym morzu, nie chcę poznać jego dna, złe nawyki w DNA. Jak to szybko zapierdala, niedawno byłem dzieciakiem, wtedy nie był jeszcze ważny dla mnie ten jebany papier. Adi unikatowy typek na trapie. Oh, czuję, że sporo siana się nachapie. Oh, mam wyjebane w kurwę flow. Oh, znowu tu wyczuwam w powietrzu sianko. Jak to szybko zapierdala, niedawno byłem dzieciakiem, wtedy nie był jeszcze ważny dla mnie ten jebany papier. Adi unikatowy typek na trapie. Oh, czuję, że sporo siana się nachapie. Oh, mam wyjebane w kurwę flow. Oh, na twoje zdanie mam wyjebane. Fuck off, get lost. Ona łasa jest na kasę, ona łasa jest na sos. Ja mam duszę artysty, to właśnie dlatego jestem w kurwę naiwny. Mam na gardle.